Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy Mikołajki, 6 grudnia, a to oznacza, że zostało 18 dni do Wigilii. Podzielę się z Wami moim makijażem, co tam mam, raport makijażowy. Na całej twarzy mam podkład Radiant Lift, te dwa odcienie, 40 i 47. Na całej twarzy mam puder, fixing puder i go skończyłam, więc jest na plus. W sensie zadanie i założenie moje grudniowe zostało wykonane. Pozbyłam się pierwszego otwartego, jeszcze niezużytego produktu, więc bardzo się cieszę, że zwolniło mi się miejsce na kosmetyki. Pod oczami puder z Glam Shopu, korektor z Glam Shopu dwójeczka. Ocieploną twarz mam za pomocą czekoladki Toffee z Lovely, wyszczuplone policzki, wydłużony nosek, też czekoladka z Lovely. Brwi mam przejechane troszkę mieszanką cieni z palety neutralnej. Kreskę mam zrobioną cieniem Rum. Tusz do rzęs, który już mi się prawie kończy, to jest tusz Klasyk z Glam Shopu, cały czas go używam. Na ustach mam Inglota 303 Lip Satin. Rozświetlacz na nosku, na łuku Kupidyna, tutaj i na powiekach mam atomówkowe z Inglota, mój ulubiony. No i w załamaniu powieki mam te moje bronzery. A na policzkach róż Million Dollar Baby z L'Oreala. Dobra, uciekam do pracy, zabieram Was ze sobą. Kochani, jesteśmy już w pracy. U mnie przyniosłam rzeczy, które mama mi wczoraj przywiozła. Zaraz Wam je pokażę, te wszystkie stroiki. Chyba nie zdążę powiesić tych moich ozdób. Ja wiem, że ciągle gadam o tym, że powinnam powiesić i tak dalej, i tak dalej, ale powiem Wam, że ja nie lubię robić czegoś na szybkiego, na odwal. Tym bardziej jak syn śpi, to Piotr może spokojnie popracować. A za chwilę powinien w sumie się obudzić, więc ja lecę do Rossmanna zobaczyć, czy są może misie z aukcji TVN-owej. A z takich smutniejszych i bardziej wkurzających rzeczy, którymi chciałam się z Wami podzielić, to wczoraj, czyli 5 grudnia, byłam pod paczkomatem u nas o 23:30, żeby nadać przesyłkę zwrotną tej czerwonej sukienki, którą Wam pokazywałam. I co się okazało? Ubrałam jeszcze raz tą sukienkę Karo i się okazało, że ona ma wadę, maleńką dziurkę, ale jednak jest ta dziura tutaj dokładnie w tym miejscu. Normalnie bym jej tak nie zauważyła, ale wczoraj obkręcałam tą sukienkę, jak się ubrałam, patrzę, kurde, no dziurka jest. Słuchajcie, sukienka za 159 zł albo za 149 zł. No nie może być taka sytuacja, że Jest jakaś wada, czy jest jakieś uszkodzenie mechaniczne, tak, którego ja nie zrobiłam. Dlatego z żalem i z wielkim, ciężkim sercem musiałam nadać zwrot i wolałam to zrobić wczoraj na spokojnie, jak już Orion spał, niż wstawać dzisiaj rano i biec, wiecie, z takiego ciepłego łóżka wyjść na dwór i nadać przesyłkę. Nie, to zrobiłam to na spokojnie wczoraj, prawie że w nocy. I też kolejna rzecz, która mnie wkurzyła w firmie, no ja po prostu nie rozumiem tego. Jest sukienka, która mi się spodobała, czyli ta karo niebieska, indigo, no i dokupiłam czerwoną taką od razu, no bo akurat wrzucili ją na sklep. Oczywiście w tym samym rozmiarze XS na S, bo ja się bardzo spodobałam sobie w tej sukience, tak się czułam kobieco, bardzo ładnie w niej wyglądam. No i stwierdziłam, że może skoro dokonam zwrotu tamtej, a nie było w formularzu zwrotnym opcji, że jest wada i że proszę mi wysłać jeszcze raz ten produkt, no tylko że bez wady, logiczne. Nie było takiej opcji, więc zwrot na kasę, zwrot na pieniądze. Czyli ja to rozumiem tak, że po prostu tamto zamówienie będzie jakby anulowane, zwrócą mi koszty i teraz powinnam zrobić nowe zamówienie, z tym, że nie chcę płacić za przesyłkę. Chciałabym to połączyć jedno z drugim zamówieniem, z tą czerwoną sukienką Karo. Z tym, że za to, że płacę za dwie tak drogie sukienki, czyli dwa razy po tam 159 czy 149 zł, przesyłkę powinnam mieć za darmo. Zadzwoniłam na infolinię po 10 rano, pokazuję Wam teraz, jak długo trwała ta rozmowa, która nie była wcale rozmową, bo czekałam na rozmowę i to było po prostu połączenie. Nikt nie odbierał telefonu na infolinii w przeciągu prawie 30 minut, dokładnie 26 minut. No to jest jakaś po prostu żenada, jak można tak traktować klienta. Ja rozumiem, że można iść do toalety na chwilę, na 5 minut, 10 minut, ale później jak ponownie oddzwaniałam, to nagle już się nie mogę dodzwonić. No nie mogę w to uwierzyć i powiem Wam szczerze, odechciało mi się tej niebieskiej sukienki, żeby ją dokupywać. Po prostu jakiś dzisiejszy dzień jest, no zaczął się tak naprawdę, no niefajnie, tak szczerze. To tutaj mamy tak te orzeszki z Pismem Świętym w środku, o którym Wam wcześniej opowiadałam, że rozbijacie w dniu świąt, a tam jest Słowo Boże. Tutaj mama zrobiła taki czerwony, no przepiękny, naprawdę cudowny, cudowny. Tutaj ten różowy, co miałam. Tutaj też różowy, a ten, tego nie widzieliście, więc Wam pokazuję.
Naprawdę cudowne są te rzeczy. Kochani, jestem już w domu, wróciłam z Rossmanna. Ogólnie nie chciałam Wam nagrywać tego, jak idę do Rossmanna i po Rossmannie, bo się naprawdę bardzo śpieszyłam, bo już się Orion obudził. I też nie chciałam Wam nagrywać tak przez drogę, bo mój aparat jest bardzo ciężki. Widzicie, jak trzymam go właśnie w takiej pozycji i mi się ręka trzęsie. Nie jest najlepszym aparatem, <laughs> żeby nagrywać z rąsi. I też zaczął padać śnieg, taki naprawdę mroźny. Jestem cała zmarznięta i trochę mi szkoda by było obiektywu. Do rzeczy. Byłam w tym Rossmannie na Obrońców Wybrzeża. Wchodzę, patrzę, nie ma żadnych miśków. Idę do kasy, pytam się pani, są miśki? Ona mówi, były miśki. Kilka dni temu wcześniej wszystkie się wyprzedały. Mieli akurat dostać dostawę, której nie dostali. Dzisiaj mamy poniedziałek i pani powiedziała, że może będzie dostawa na czwartek tych miśków. No, ze względu na to, słuchajcie, kochani, że jest COVID, jeżeli uda mi się dostać miśka, to kupię. Jeżeli nie uda mi się kupić, no to nie kupię. Mama mi mówiła, że miśków w tym roku nie ma do kupienia na Allegro. Mam dzisiaj, kochani, taki dzień bardzo zniechęcający. Jestem po prostu zniechęcona. Już jak się zacznie tak dzień, to po prostu... Oh, taką mam złość. A to są moje miśki z poprzednich lat. Ten z tamtego roku, miś Mateusz Lekarz, został zaprojektowany przez Tomasza Osolińskiego. Tutaj mamy misia Szymona, mój ulubiony miś. Również projektował go Tomasz Osoliński. Jest bardzo wyjątkowym misiem, ponieważ to, co zauważyłam już od wielu lat, te buźki tych misiów są bardzo do siebie podobne. Różnią się często tylko i wyłącznie jakby futerkiem, ale dokładnie czasami jest to ten sam po prostu miś. Czasami jest on dziewczynką, czasami chłopcem. A miś Szymon ma taką głowę, taką twarz, że ani razu się nie powtórzył ten miś po prostu, sam w sobie miś. Obok mamy misia Ninę, zaprojektowaną przez firmę Lamania. Tutaj mamy w środeczku misia Sonię, zaprojektowaną przez Bizu. Niestety, widzicie, tutaj jej tak odpada już ta kokardka, w sensie tak jakby ten materiał się tak wyłuszcza, bo to jest taka jakby ekoskórka i miś Alicja przepiękny. I też chyba nie było takiego misia wcześniej z taką twarzyczką i zaprojektował go Łukasz Jemioł, czy tam wykonał go Łukasz Jemioł. Tak wygląda moja kolekcja tylko i wyłącznie tutaj na mojej sofie. Ale tych misiów mam znacznie, znacznie więcej. Już mi się nie mieszczą w domu, bo po prostu te miśki są naprawdę bardzo, bardzo duże. Z moim ulubionym misiem Szymonem. Jak już wspomniałam wcześniej, tych misiów mam o wiele, wiele więcej. Tą akcję wspieramy w mojej rodzinie już od kilkunastu lat, bo w tym roku jest to 16. edycja. Pieniążki z zakupu misiów idą na fundację TVN Nie Jesteś sam. O, a ja tu biorę mojego klocka, który mi misia ściąga. No jest misiu Szymon. Naprawdę, zobaczcie, jakie te miśki są duże. Orion ma rok i miesiąc. Dokładnie wczoraj skończył rok i miesiąc. A tutaj właśnie taki duży misiu Szymon. No, pani w Rossmannie wzięła ode mnie numer telefonu. Powiedziała, że jak będą miśki, to zadzwoni. Może mi się uda, może kupię w tym roku, bo bardzo chciałabym po prostu pomóc. A jeszcze Wam powiem o takiej sytuacji, dlaczego ja nie otwieram przed Wami kalendarza adwentowego. Bo powiem Wam szczerze, że ja nie jestem przyzwyczajona do tego typu otwierania kalendarza i w swoim życiu miałam tylko jeden kalendarz ze słodyczami, podzielony na mnie i na siostrę. Ja mieszkałam na wsi do 19 roku życia i takich kalendarzy adwentowych nie było. Dlatego nie zostałam tak przyzwyczajona, żeby je mieć, żeby je otwierać. Takie kalendarze u nas w szkole zazwyczaj miały dzieci, które miały na przykład rodzinę w mieście albo za granicą i wtedy widziałam, że dziewczyny pokazywały te kalendarze adwentowe, no i głównie one były właśnie ze słodyczami. Ja się śmieję, że ja wolę taki kalendarz adwentowy, jak właśnie Aneta z Corrado Martino wrzuca u siebie codziennie o godzinie 20 na Instagram. To jest kalendarz adwentowy z zadaniami. I wczorajszym zadaniem, co jest zabawne po prostu, bo wykonałam je przypadkowo, całkiem przypadkowo, to było zrobienie czegoś inaczej niż zwykle. A ja wczoraj zrobiłam przecież makijaż zamiast rano, to o godzinie której? 20 czy po 20, więc wykonałam swoje zadanie. Ale tak sobie myślę, że może w przyszłym roku kupiłabym jakiś fajny kalendarz adwentowy. Jeżeli te vlogi Wam się będą podobały, będziecie je oglądać. Ja zobaczę sens tego wszystkiego, to wtedy kupię i będę z Wami codziennie otwierać. Coś mi się przypomniało fajnego i chciałabym Wam o tym powiedzieć. To jest sytuacja z mojego liceum, gdzie w trzeciej klasie liceum zamiast robić sobie sami prezenty mikołajkowe, postanowiliśmy jako klasa złożyć się, nie wiem czy po 30 zł chyba jakoś tak. Mieliśmy wybraną rodzinę, której za wszystkie sumy, czyli każdy dał po te 30 zł, wyszła jakaś określona kwota. Moi koledzy zrobili zakupy wigilijne pani, która sama wychowywała dzieci i to było coś, co my jako klasa Daliśmy po prostu całej jednej rodzinie. Uważam, że grudzień to jest taki czas, żeby po prostu dawać od siebie coś więcej niż tylko brać i czerpać. Jest to czas dzielenia, ale nie musicie dawać rzeczy materialnych, bo możecie dać komuś ciepło po prostu dzwoniąc do tej osoby, rozmawiając z daną osobą, czy móc powiedzieć jakiś miły i szczery komplement. Tak jak ja powiedziałam kilka dni temu pani normalnie przy wszystkich ludziach w Pepco, że zrobiła mi dzień, że mnie rozpiera radość od środka. Tej pani też było miło, że ja się cieszę. Dobrze by było, żebyśmy w grudniu i nie tylko nie byli gburowaci, nie psuli innym humoru i żebyśmy nieśli ludziom taką radość po prostu. Jestem już w domu, wróciłam z pracy, dzisiaj robiłam zabieg relaksujący, bo ja robię masaże twarzy, szyi i dekoltu, które trwają 30 minut, a całe zabiegi u mnie zaczynają się od godziny czasu, ale zazwyczaj jest to od 1,5 godziny w górę. A z miłych wiadomości, co się bardzo cieszę, dodzwoniłam się do Selfie Roomu i powiedziałam pani o zaistniałej sytuacji. Pani u mnie zaplusowała, mówiąc mi, że nie musiałam dokonywać zwrotu na własną rękę. Mogłam do nich napisać maila, że dostałam produkt, który ma wadę, bo niestety okazało się, że właśnie małą, błahą, ale ma dziurkę przy ręku ta sukienka karo, niestety. A że zrobiłam nowe zamówienie tej samej sukienki, tylko że czerwonej, to pani powiedziała, że dorzucą mi do tego zamówienia tą niebieską, jeżeli dalej ją chcę. I chyba zwrócą mi za koszt wysyłki. Stąd, kochani, ten mój dobry humor. Naprawdę. Polepszył mi się humor i wiecie, co sobie myślę? Że może czasami nie warto jest przejmować się takimi rzeczami, bo zawsze znajdzie się rozwiązanie. Ja wiem, że my musimy dać ujście swoim emocjom, swojej frustracji, ale czasami nie warto. Naprawdę, no nie jest warto, bo sytuacja się fajnie rozwiązała. Naprawdę, jestem zadowolona. Kochani, chciałam wam powiedzieć, że z bardzo dobrych informacji moja babcia się w końcu obudziła. Tak jakby ocknęła. Biedna myśli, że się przygotowujemy do świąt wielkanocnych, a nie Bożego Narodzenia.